Reymont pisał powieść współczesną. Powieść zgodnie z modą tamtej epoki była na bieżąco drukowana w gazecie i toczyła się też w tym czasie. Ważne, że Reymont pisał swój utwór na zamówienie konkretnego stronnictwa politycznego, na zamówienie Narodowej Demokracji, podobno samego Romana Dmowskiego, próbując podpowiedzieć, zaoferować współczesnemu sobie polskiemu ziemiaństwu pewne rozwiązanie polityczne, pewną drogę, drogę wyjścia. Ziemia obiecana podpowiadała drogę zostania menedżerem, zostania działaczem przemysłu, który musi przeciwstawić swoje walory tym żywiołom dominującym w kształtującym się wtedy przemyśle z żywiołem żydowskim i niemieckim. Była pełna zresztą akcentów nacjonalistycznych, antysemickich w znacznym stopniu. Ta problematyka nie mogła obchodzić Wajdę, kiedy w siedemdziesiątym roku robił swój film. On kierował film do swoich współczesnych. Zbliżał się środkowy moment dekady Gierka, kiedy początkowa aprobata większości społeczeństwa dla działań tego politycznego technokraty i jego ekipy zaczynała się chwiać, kiedy wiadomo było, że wszystko idzie w złą stronę. Zwracam uwagę na kilka takich scen centralnych tego filmu, które przedstawione są zupełnie inaczej niż w powieści Reymonta i związane są z, z okresem powstania właśnie. Centralna sekwencja drogi Anki z usypiającym panem Borowieckim ze sprzedanego właśnie Kurowa do Łodzi. To jest droga do piekła. Droga z idylli w jakieś straszne miejsce, gdzie nic dobrego bohaterów nie czeka. U końca tej drogi oglądamy prawdziwą modlitwę. Modlitwę Przedstawicieli polskiej szlachty, którzy jedyni w tym filmie modlą się naprawdę do Boga. Film w wersji reżyserskiej zaczyna się od takiej słynnej sceny potrójnej modlitwy polskiego kapitalisty, Niemców i Żydów, którzy modlą się do Złotego Cielca, do Bożka. To nie jest modlitwa prawdziwa. Wartości są w tym świecie ziemi obiecanej podmienione. To jest, to ma niewątpliwie związek z podmienionymi wartościami epoki Gierka, zmierzającej do samozagłady. Jedyne, co, ma, co y, znajdują w sobie dobrego bohaterowie tego filmu, trzej przyjaciele, to właśnie ocalić przyjaźń, ocalić swój przyjacielski związek. W powieści Reymonta oni się wszyscy zdradzają. Moritz Welt, Max Baum i Karol Borowiecki, to znaczy Niemiec i Żyd zdradzają Polaka. W filmie Wajdy, realizowanym tuż po epoce kontestacji, kiedy w kinach dominowały takie filmy jak Strach na wróble, czy Nocny Kowboj, czy Easy Rider. To były wszystko filmy o przyjaźni. Ich głęboki przekaz mówił o tym, że właśnie po czasach kontestacji zostanie na pewno ocalenie takiej, takich dobrych relacji między młodymi ludźmi. To też Wajda w tej epoce mógł zrobić film o ocalonej przyjaźni tej trójki głównych bohaterów. Ale oni mimo wszystko wykorzeniali się. Najbardziej to jest widoczne na przykładzie postaci granej przez Daniela Olbrychskiego, Karola Borowieckiego, głównego bohatera filmu, który odchodził od swojego zaplecza polsko-katolicko-szlacheckiego. Zdradzał je. Scena krzywoprzysięstwa Olbrychskiego, Borowieckiego, tego właśnie młodego polskiego szlachcica, więc scena krzywoprzysięstwa na Matkę Boską to był horror. To był właśnie znak wykorzenienia. Jeśli pamiętać o współczesnym adresie filmu, to było przypominanie Polakom, że trzeba wrócić do innych wartości, co wtedy w ówczesnej publicystyce historycznej, współczesnej było coraz częstsze. To była epoka, w której powracano do właśnie narodowych korzeni, do przeszłości, do, szukano w polskiej historii wzorów postępowania na przyszłość.